Our drivers are stacking up after yesterday's expensive qualifying session.
Witam YouTube ze słonecznego...
An immense lap from Lewis Hamilton yesterday puts him in pole position, and it's Valtteri Bottas that completes the front row.
Ach, to nie ta taśma, z Monako, na którym pada z cebra, jak z cebra.
Moving on to the rest of the grid, we have Gasly, Butler, Sebastian Vettel, Max Verstappen, Leclerc, Norris, Perez, and Kevin Magnussen, Giovinazzi, Ricciardo, Romain Grosjean, and Faber, Raikkonen, Russell, Alexander Albon, Albon, Kubica, Sainz, and Alonso round us off the grid.
Kwalifikacje poszły jak poszły, nie będę za dużo o tym mówił. W każdym razie musiałem podczas kwalifikacji wymienić skrzynię, stąd moja pozycja, ponieważ dostałem karę. I ta pozycja... Czekamy, czekamy, ciągle czekamy. Jest Russell, proszę bardzo, jest Albon. Kubica nie jest ostatni, brawo.
And with lights out just moments away, it's time to go down to the track.
No, ostatni jestem ja. No ale w tych warunkach myślę, że to może nam wyjść tylko na plus. Jako że w tych warunkach, że przez cały wyścig będzie padać, nie będę miał pit stopu, więc będę musiał swoją pozycję, jeśli będę chciał być wyżej, odzyskać na torze.
No heroics, it's a Bob, please. We're in amongst the pack and just need to stay in one piece.
Także jedziemy Monaco, full, full deszcz przez cały wyścig ostatniego miejsca. Co może pójść nie tak? Strategia wyścigowa jest bardzo skomplikowana. Zakłada dwadzieścia dziewięć minut osiemnaście sekund jazdy po prostu po mokrym przed siebie. Co ja mogę powiedzieć, no? Lekko nie będzie. Póki co coś widać, bo nikt przed nami specjalnie nie jedzie. O. A zgasł? <laughs>
Okay, our system checks are good. We need to stay in formation and start bringing the car up to temperature, please. Get some load into the tyres and work the brakes.
Dobra. Zobaczmy te, te temperatury.
We want them nice and warm by the end of the lap.
Póki co zatrważająca te temperatura opon dwadzieścia dziewięć stopni, ale ja nie wiem, jak je rozgrzać, wiecie? Bo tu są blisko bandy. Uciekli mi już na formującym, także no, możecie sobie wyobrazić, jak to będzie wyglądało w wyścigu, nie? Podobnie. Chciałem zrobić sobie challenge i przejechać ten wyścig bez powtórek, ale sami dobrze wiecie, że ja nie przejadę kółka bez powtórek. Także no, zobaczymy. Im bardziej się rozwalę, tak w bardziej artystyczny sposób, tym wtedy zakończymy, zakończymy ten wyścig. Więc jeśli będzie jakaś rozwałka, będzie naprawdę wyjątkowo piękna. Takie, takie jest założenie. No bo wiecie, przy jakimś tam lekkim uszkodzeniu skrzydła to, to czasem nawet, na, nawet nie zrobię powtórki, bo to, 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 to nie ma za wielkiego sensu. Ale przy takim konkretnym dzwonie powiem, o nie, D N F, kontuzja, wracamy w Kanadzie. Oby w Kanadzie nie padało, aczkolwiek myślę, że w Kanadzie to nawet w deszczu sobie poradzę. Jest tu jeden fragment toru, oczywiście tunel, w którym nie pada i za to jestem, jestem wdzięczny, bo można chwilę poczuć się jak w niebie.
Także jest ok. Na suchym też by nie było łatwo, no ale zobaczymy w drugim sezonie. Mam nadzieję, że w drugim sezonie padać nie będzie. Wyścig będzie oczywiście w drugim sezonie dłuższy.
These conditions don't look like they're shifting.
Tutaj.
We're predicting at least twenty minutes of heavy rainfall.
O, to dobrze, Jeff, dobrze. Fajnie, że mówisz, bo w sumie nie wiedziałem, że będzie padać cały wyścig, także to się zawsze przyda, taka dobra rada. Bo bez dobrych rad to czym byłby ten świat, nie? No. Także co, jedziemy. Ja jestem podekscytowany, nie mogę już się wprost doczekać tego dzwonu. dwadzieścia kółek jedziemy.
One pair of pants later.
Jest niepojęte. W takich warunkach jeździć. Mi tego zabronić. No, Robercik. Jesteś kurde agresywny tutaj trochę. Ja będę tutaj. I co teraz? Jeszcze skręciłem trochę do lewej, żeby... Aj! Co za, co za... No jak kolizja z Kubicą, co ty gadasz?
That's a decent start. Good job.
Jezus Maria żyje. No to jest manewr stulecia, jak ja, jak ja go wyprzedzę tu. No co? Po takim sejwie? No dobra, następny raz w kolejce. Aj. No.
Your front wing is damaged.
To chyba by było na tyle.
Expect a lot of understeer unless we replace it.
Wszystko się posypało. Nie, to, to jest koniec. Ładne dwa manewry, ale na tyle sił mi starczyło. To, także no... Niestety, ale trzeba wrócić do boksu, zmienić skrzydło, ale tutaj nie ma szans nawet na safety cara. Ach, taki smutny koniec trochę. O jest.
Are you all right? Engine off, engine off.
Fantastyczny manewr na Sainzu. Na Sainzu. Na Sainzu, tak. Emerytura. Tyle wam powiem. Także gorzki to koniec. Przytrzymałem jeszcze Roberta, to w ogóle pewnie skończy ostatni.
So Mercedes have won it, and what a great race it was.
Mercedes wygrywa. Kto by się tego spodziewał?
Anthony Davidson, how do you think the operators have set themselves apart today?
Lewis Hamilton zwycięzcą tego wyścigu. No mi niestety się nie udało.
Well, this was a real team victory. They put together a solid strategy today that appeared well suited to the conditions out on track. The driver did everything that was expected of them in the moment to really execute the team's plan to perfection.
Ale w Kanadzie będzie lepiej.
A shining example of how F one really is a team sport.
Kanada już niedługo. W ogóle sporo fajnych torów już niedługo, także zapraszam was na kolejne odcinki na YouTubie. Zapraszam was na streamy.
Mercedes are on top form once again after an excellent race weekend.
Bo tam przede wszystkim się ścigamy. Bądź rozbijamy.
It's great to see them up on that podium once again.
Okazuje się, że to nie jest takie proste. Jak widzieliście. Leclerc trzeci, Bottas drugi. Nic się wielkiego nie zmieniło. Gratulujemy Lewisowi i widzimy się w Kanadzie. Tymczasem to już wszystko. Sprawdźmy jeszcze tabelę.
So let's review the updated driver standings. It's a great result for Lewis Hamilton, who moves further ahead at the top of the table.
Daniel Ricciardo siódmy. No ja niestety jako jedyny nie ukończyłem, to ciekawe.
Some amazing talent out on the track today.
Kubica skończył przed Sainzem, także super sprawa.
But Anthony, who would you pick as your driver of the day?
No.
Daniel Ricciardo certainly impressed me today.
Daniel Ricciardo z dwunastego, także się nawyprzedzał.
An incredible performance.
Trochę się tam podziało w tym wyścigu.
It's time to see how things are shaping up in the Constructors' Championship.
No proszę.
Mercedes continue to extend their lead.
Widzimy się w Kanadzie, tam będzie lepiej.
Meanwhile, Renault move up.